Pomorze Zachodnie. Czyli pan w zachodniopomorskim mieszka? Nie no, raczej P4 to oni nie zrobią. Nie opłacałoby się. Może zmodernizują, czemu? Czemu by mieli tego nie zrobić właściwie? A ja, no też, panie Michał, bo pan ze Szczecina, no właśnie. Łysina ze Szczecina, no ja. Ja, zgadza się. No jestem bardzo zdziwiony, drodzy państwo. Ogląda mnie dzisiaj całe 5 osób. Normalnie rekord. Chyba jakiś. I to jeszcze aktywnie oglądających użytkowników. Coś nowego. Witam serdecznie wszystkich widzów, zarówno jak i na Twitchu, tak i na YouTubie. I życzę wszystkim miłego oglądania. Tak ostatnio nie padało, u mnie na ulicy w mieście zalało. U mnie pada, ale jakoś ulic nie zalewa, całe szczęście. Witam serdecznie, panie Jakubowie, autobusiarz. Jak miło pana powitać po raz kolejny na transmisji na żywo. Pan cały czas na urlopie, czy już do pracy pan wrócił?
A, od czwartku środy to już ostatnie dni urlopu panu zostały. A teraz trzeba się nacieszyć. Niech to jest do mnie pytanie, panie Michu. To powiem szczerze, no... Powiem szczerze, że... No najlepsze są ET250, nie? A tak najbardziej to lubię jeździć ED160, to tak powiem, jeśli chodzi o zespoły trakcyjne. Albo ewentualnie wagonami tych składów z tych ekspresowych, o tym się bardzo miło jeździ. Bardzo dużo miejsca na nogi jest. A, to tak typowo składów to ja nie znam, panie Michu, niestety. Aha, graniem w OMSI 2 chce pan spędzić ostatnie dni wakacji. Ciekawe. Relacja, nie wiem, chyba z Warszawy chyba do Poznania jechałem, czy coś takiego. A tej całej relacji to nie wiem, ja nie pamiętam. <laughs> To już tak trochę czasu temu. Czwartej Zabrze Polanica? Ojej. A nie, nie przejeżdżaj się na przejeździe jak pociąg. Zabrze Polanica Zdrój. No. Fajne takie widokówki. Spalinówki i dwa wagony na klamkę.
Ja nienawidzę tych wagonów na klamkę, bo ciężko się je otwiera, o tak powiem. Ciężko jest otworzyć drzwi. Chyba że te nowsze, to już nie. Ale w tych starych typach TLK pamiętam parę lat temu to była tragedia. Myślałem, że ominiesz rozdziele. No tak to jest, jak się czyta czat i jedzie się pociągnie, bo tak powiem. Nie zauważyłem znacznika o tym, że jest... Wskaźnika o tym, że jest stacja, nie zauważyłem. I niestety dopiero jak zobaczyłem peron, to się zacząłem zatrzymywać. Chociaż no jadę niby Intercity, więc jest to pociąg pośpieszny, więc no nie powinien się na każdej stacji zatrzymywać. Jako że to jest szlak jednotorowy, jeszcze taki stary. Stacja rzadko. TLK Kormoran chyba do Polanicy dwa wagony. Zgadza się. Dwa wagony. Spalinówka i dwa wagony. Właśnie wpisałem w internet, żeby też no, nie okłamać państwa. O, znowuż pociąg się nie może zdecydować, czy załączyć bocznikowanie, czy jednak tego nie robić. Ciekawa jest ta lokomotywa. 15:10 złoto, panie Jakubie, pan się wyśpi na spokojnie chociaż. No właśnie, miałem donaty odświeżyć. Czy czasami o. No jakby coś miało przejść, ładowanie, ładowanie się załaduje. Odświeży. O, się załadowało. Pięknie. Przed 1 września, no tak, znowuż na 10 trzeba wstać i iść.
Nowy wymiar słuchania z premium. Premium to muzyka dostępna w głośnikach lub telewizorze.
Ech, to jest. Rok szkolny się zaczyna. Mam nadzieję, że chociaż już nie będzie tej zdalnej, bo chyba mnie się pod ziemię wcisnę.
Dzięki prostej konfiguracji możesz połączyć się z każdym kompatybilnym urządzeniem i cieszyć się muzyką
Nie dość, że rok przed maturą, to jeszcze teraz by mi chcieli zdalny zrobić, to już bym chyba zupełnie.
Premium słuchasz dowolnych utworów, kiedy tylko chcesz, także na urządzeniach mobilnych. Aktywuj dostęp do premium już teraz. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Kreślili pana jednak i ten piątek pan jedzie? A to bez różnicy, czy czwartek, czy piątek, czy tam środa. No, i tak fajny, fajny skład. I fajna trasa. Macierzewo Jezioro, już tylko 2 minuty opóźnienia. A to dopiero pan urlop zaczyna od piątku do czwartku? O Jezu. Jeszcze jeden? Pan nie przesadza z tym urlopem, bo pana z pracy zwolni. Perfekcyjne zatrzymanie z miejsca pasażera. No, w peronie coś się zmieściłem. Sygnał do odjazdu podany. Dajmy trochę mocy, żeby napiąć skład. I lecimy ostro już teraz. Żeby czas nadrobić jednak lekko. No bo tu już teraz będzie stacja końcowa. Potem oplocik. Nieźle. No nie ma się z czego śmiać, panie Jakubie. Jaka fajna dziewczynka, takie to mam na co dzień. O! No widzi pan. Praca konduktora ciekawą jest. No tu trochę jakieś pewne niedociągnięcia widzę, bo w tym miejscu, jeśli chodzi o model. Ale no, jak to mówią, zawsze może być lepiej.
Czego tu współczuć? Aha, pan sam sobie współczuje, panie Michu. Zobaczymy, może jakiś w Macierzowie lepsze wejdą. Mam nadzieję tylko, że ta muzyka bez praw autorskich, co leci w tle, tak właściwie nie ma ich. Rzeczywiście. Żeby potem się nie okazało, że jednak są. To też tak potrafi się stać. I wjazdowy na stój oczywiście, no i żeby to mogło być inaczej. Ale ostry zakręt. Ja prawie nadrobiłem opóźnienie w sumie. A wjazdowy jak na stój, tak na stój. O, już się świeci. Odpowiedni.
Jesteś tam jeszcze?
Jestem. Jeszcze.
Podczepisz się pod wagony, które przyjechały, a potem poczekamy, aż wyjadą te puste.
A, to nie do mnie był.
442 91. Tarcza jest podana, proszę wyjechać do przodu i potem zjedziecie na wolny tor.
Aha, raz pana szklankę wyrwał? O, to pan dużo siły ma. To pan naprawdę dużo takich ten ma w tym pociągu, że pan aż taką siłę ma, że pan klamki wyrywa. Dlatego ja nigdy nie lubię tych klamek, bo jeszcze też jakąś kiedyś wyrwę i... No. <laughs> I potem płacić trzeba będzie. O, pewnie panie Michu ma pan rację.
Aha, wagon ostatni, więc normalnie doczepili bez klamki. Też można. Właśnie nie? Co? Ale że firma taka bogata, że aż to sfinansowała naprawę tej klamki? Albo uznali, że była na tyle stara, że nie trzeba, albo nie wiem. Może modernizację wagonów chcą robić. Uznali, że im ta klamka niepotrzebna może. Dobrze, pięknie. I jesteśmy na miejscu. O. No, już pani od pana Jakuba wyszła, niestety. Mamy przyłączony programator na jazdę manewrową. I odpinamy wagony.
Tylko odpinamy lokomotywę.
Właśnie to zrobiłem. Podmiana wagonu zapewne? No, była, jak to pan Jakubowy napisał, że była. Jak patrzyłem, powiedzieli, że klamka była w dół. I drzwi tak nie do końca. A. Tak też czasami bywa. Dobry pracodawca. Nie. Szybką, ale była. Wiadomo, że musieli szybką zrobić, żeby pociąg opóźniony nie był. <laughs> Czy klamka, ja. No dobre, no dobre było. Wypędzenie klamki z drzwi i tyle. Jak ducha z piwnicy, albo ze strychu.
I z powrotem. No nie lubi pan, bo starsze osoby jadą. No tak, bo trzeba tu pomóc jeszcze wejść, a tu jeszcze coś tam. Nie ma na co się popatrzeć. No rozumiem. To ja też już bym nie lubił, jak starsze osoby miały jeździć, ale jak takie tam młode, to tam, to takie jak tamto na przykład, to ja to wtedy można było jeździć. No. No. Dobra, zostawię tą kamerę, bo pewnie pełno pikseli. No. Chociaż mam niby ustawiony ten zmienny bitrate, a ja. Jak szybko ruszam kamerą, to rośnie. Pięknie. Czy to coś w sumie daje, to nie mam zielonego pojęcia. Możecie, drodzy Państwo, napisać, jak to wygląda w takim tempie, jak ja tym obracam. Czy widać takie piksele, czy nie widać? Oczywiście mówię tutaj o jakości źródłowej. W tamtym miesiącu, co ja miałem Armagedon, w przedział trzy dziewczyny weszłem, poproszę bilety, a oni już w słodziaku i takie komplementy. <laughs> No co? <laughs> Ale to dobrze, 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 mógł pan chociaż biletu nie sprawdzać. Nie pan nie sprawdził biletu, to ten. To jeszcze i pan by miał dobrze, i one by miały dobrze. Jo. Każdy by z tego na dobre wyszedł. Każdy miał z tego wtedy jakiś pożytek. No, specjalna zniżka. Wiadomo, wiadomo.
Można z perony.
Tak, im to trzeba dać zniżkę. Weekendzik Pendolino, Gliwice, Warszawa. Oj Boże, jeszcze nigdy nie. Nie, raz kiedyś jechałem Pendolino. No nie wiem w sumie, jakim to cudem się stało, ale jechałem. Albo mi się wydaje, ale to chyba jako kiedyś to jako zwykły pociąg podstawili. To kursowo, ale to było dawno, dawno temu. To jeszcze wtedy tak oficjalnie chyba... Nie, było to Pendolino, ale jeszcze chyba tak nieoficjalnie zrobione, czy coś tam. Jeszcze nie do końca to jeździło wtedy jako Pendolino. To chyba wtedy. Ma pan już odłożony na Simraila? No widzi pan, no lepiej ode mnie. Widzi pan, u mnie tam budżecik skromny jest na Simraila, niestety.
806 to można świecić?
Jakoś chętnych nie ma na oglądanie tego tytułu u mnie na kanale. No, z Thunderem, Flirtem, ale jechałem. Flirtem i Dartem jechałem od Intercity kiedyś. No właśnie nie, chyba Pendolino też mi się kiedyś zdarzyło, ale to mówię, to wtedy był przypadek taki, że miał jechać zwykły pociąg, a w końcu to Pendolino przyjechał. 1 października demo? Trasa Katowice-Warszawa. A to demo za darmo będzie, czy coś tam trzeba będzie zapłacić za to?